Cześć, słuchajcie, kampania wyborcza to bardzo gorący czas, gdzie większość kandydatów skupia się na hejtowaniu swoich oponentów, antagonistów. Chciałbym wyjść do Was z trochę inną inicjatywą. Uważam, że Polacy zasługują na coś lepszego i wychodzę z założenia, że będę publikował rzeczy, które będą pokazywać moją działalność polityczną, będą pokazywać to, co robię wraz z koleżeństwem, czy to w Ruchu Narodowym, czy w Konfederacji tutaj w Krakowie. I takimi sprawami, które publikowałem w ostatnim czasie, jest na przykład budżet obywatelski, ponieważ przygotowaliśmy w tym roku 5 projektów. Do głosowania będzie 4 projekty. Gdzieś tu niżej pojawi się link, gdzie można je obejrzeć, sprawdzić, przeczytać i ewentualnie zagłosować. Natomiast drugą rzeczą jest strefa czystego tak zwanego transportu, która w zeszłym roku została przegłosowana przez radnych, a my złożyliśmy projekt uchwały uchylającą tą uchwałę. Nie zgadzamy się na to, by osoby, które nie dysponują wystarczającym budżetem, nie mają możliwości wymiany samochodu na nowszego, na taki, który spełnia te wyśrubowane normy. Uważamy, że jest to odbieranie prawa własności, tym bardziej, że samochody starsze również przechodzą badania techniczne, są dopuszczone do ruchu, więc nie widzimy przeciwwskazań, żeby nie mogły wjeżdżać do Krakowa. Link zamieszczę poniżej, można oddać głos pod tą inicjatywą. Musimy zebrać 300 podpisów, podpisało się już dużo więcej osób, natomiast ważne jest, by ciągle ta liczba rosła, żeby jednak urząd krakowski, radni zobaczyli, że jest nas dużo osób, które nie popierają tego typu działań, no i zmierzamy do tego, by tą uchwałę SCT usunąć. I co do meritum i rzeczy, którą wspomniałem na początku, nie będę tutaj zamieszczał jakichś hejtujących wpisów, tak jak to robią inni moi przeciwnicy z Krakowa. No, nie chcę nawet podawać ich imienia i nazwiska, ale kto interesuje się mocniej polityką, może to sprawdzić na bieżąco. Nie robię tego, mam nadzieję, że zostanie to docenione, ponieważ ta wojna między PiS-em a Platformą, a teraz całą tą zbieraniną, którzy hejtują Konfederację, wyciągają jakieś stare argumenty, stare filmiki, nagrania z przeszłości, które są już nieaktualne, wyrwane z kontekstu, no, nie przyczyniają się w ogóle do poprawy całej debaty publicznej w Polsce. A tu nie chodzi przecież o to, żebyśmy walczyli jedni z drugimi ze sobą, tylko po prostu żebyśmy wyszli z fajnymi inicjatywami dla Polaków. Tutaj akurat w moim okręgu 13 dla Krakowa, powiatu krakowskiego, olkuskiego, miechowskiego.
żeby zrobić po prostu coś dobrego dla mieszkańców, czego moim kontrkandydatom, a także kolegom z naszej listy tutaj w Konfederacji życzę. Dzięki i do usłyszenia.